Halo?
Halo, dobra, u mnie już poszła też. Równo chyba.
U mnie też. To...
Równo poszło, dobra. No, witaj się.
A czemu ty się nie przywitasz?
<clears throat> Dobra, witajcie moi kochani w kolejnym odcinku z serii Pyknijmy w World of Tanks.
Ja już się tutaj ustawię.
Oczywiście jest ze mną Navvia i kontynuujemy naszą serię.
Jestem.
U Natalii to jest oczywiście rozpoczęcie serii.
Tak.
I moi drodzy, pierwsze spotkanie właściwie z World of Tanks dla niej, więc bez hejtów i tak dalej. Ja już jestem trochę obeznany, szósty tier. Te osoby, które były u mnie na kanale, na pewno wiedzą. Zresztą, dobra, wybieraj czołg, żebyśmy nie za dużo gadali, a bardziej grali.
No, wybrałam już.
No to zatwierdź gotowcem, a ja sobie...
Gotowy. He! Startuj ten.
Wzięłaś który FT, dobra, jakiś, nie wiem, co to jest FT. Nieważne, wezmę sobie czołg, może drugiego tieru, BT2, strasznie szybki czołg. Będzie mi się na pewno nim dobrze grało. Gdzieś tam.
Tak, my wszyscy wiemy, o co chodzi. Tutaj DeeJay nam wszystko powiedział, tak.
<laughs> Osoby, które grały w World of Tanks, na pewno będą wiedziały, o co chodzi. <clears throat>
A osoby, które nie wiedzą, po prostu powiedz jaka nacja albo coś.
Jaka nacja? Nacja to jest Rosja, bo ja gram tylko i wyłącznie Rosją. Ja mam cały tier mój jest zbudowany tylko i wyłącznie z rosyjskich czołgów.
Uhu. Dobrze. Bo no life US dlatego.
Teraz tak. No ty widzę masz Francuza. No to są francuskie czołgi, te FT chyba, nie?
Tak.
No poznaję po tym. Nie, chyba raczej na pewno. Bo poznaję...
Chyba raczej na pewno.
Tak, poznaję po kolorach i w ogóle.
No.
Niemieckie czołgi są bardziej szare.
Mhm.
No w Wielkiej Brytanii są takie, no, takie dziwne, Japońce też wyglądają.
Dobrze.
Każdy czołg wygląda inaczej, dobra.
Dobrze. Gdzie jedziemy?
Osoby, które spotykają się właśnie pierwszy raz w World of Tanks, ja już wszystko teraz zacznę tłumaczyć. Jedziemy naprzód tą drogą, która nas prowadzi.
Daniel, czekaj.
Tam jest zjazd, bo musimy przejąć...
<laughs> O nie, bo pięknie.
Fuck, sorry! Ja jestem zwiadowcą. Moje zadanie w tej misji polega na tym, żeby odnaleźć jak najwięcej czołgów, dlatego...
Ja mam czołg lekki, więc tutaj...
Tak, ale ja mam o wiele szybszy czołg, który
Dobra, ja jestem głupą i się ślimaczę.
jest zajebisty.
O!
Zresztą BT2 chyba tutaj były. Tabulatorem możesz patrzeć, jeżeli chcesz, na statystyki i tak dalej.
No nie, bo ja muszę jeszcze wyjechać tutaj, czekaj, bo tutaj ktoś jest.
Dobra. Teraz wyjeżdżam praktycznie na śmierć.
I... Fuck!
Ale miejmy nadzieję, że zdążę za górką się schować.
Tam ktoś był.
Zresztą mnie ciężko będzie ustrzelić. Oj, mamy czołgi pierwsze.
No nie! Ja chcę tam zjechać.
A, jaki driver, kurwa. Jaki driver, proszę bardzo.
Nie no, w dół.
Jak kubica, dobra. <laughs> Trochę czołgów odkryłem. Z trzy, do których możecie napieprzać i wiecie, znacie ich pozycję.
Ała, fuck! Nie! Nie!
Ja sobie popatrzę na ciebie, o!
Zabili mnie! Czemu on ma do 82% Procent, jak go trafiłam chyba z 3 razy.
Od razu powiem ci tak, nie wychylaj się za bardzo tak na górkę, jesteś strasznie łatwym celem. Dobra, wracamy do garażu. Musisz chować się za jakimiś przeszkodami i tak dalej, i tak dalej, bo... Wyjdź do garażu.
Wyszło już.
Dobra, to ja już biorę sobie od razu jakiś inny czołg. W sumie może też mam coś jeszcze z drugiego tieru. Nie, to już trzeciego.
A czekaj. No to ja wezmę ten.
No i artyleria to za wysokie, dobra. Gotowe. Jakiś TE6, nie wiem, nie znam.
Gotowa. Dawaj, startuj, startuj.
Poszło już nam szuka bitwę.
Widzę. W ogóle <clears throat> ja muszę powiedzieć tutaj u mnie ludziom, że nagrywam teraz moim aparatem.
Chyba z pasji, dlatego jest reflink w opisie. <laughs>
He, no i nagrywam moim aparatem, żebyście mieli dobrą jakość i żebyście też...
Powiedz prawdę, żeby nie było hejtu, że nie ma kamerki.
Nie, bo nawet jak jest kamerka i ona jest w słabej jakości, to mnie to też denerwuje trochę.
O Boże, co taki obraz jest dziwny. No, rozumiem.
No.
Okej, kolejne, moi drodzy.
Żyżej! Gdzie jedziemy?
A nie, to jest LTP, żal. Czyli trzeci tier, ja mogłem wziąć te LTP.
Gdzie jedziemy?
No gdzie jedziemy? No oczywiście na bazę wroga. Ale nie, może najpierw, zanim będziemy tak raszowali, to może się skupimy trochę na defensywnej linii. Może pojedziemy tutaj, wiesz?
Dobrze.
Gdzieś tam.
Dobrze, to ja jadę w lewo, tak?
No, tylko uważaj, bo oni z tej rzeki będą tędy jechali.
Dobrze. A jak ja mogę pokazywać na mapie?
Kontrolem, wciskasz kontrol i zaznaczasz na mapę.
Ale beka! O! Beka! Ja muszę tutaj kontrolować, ile jest minut na kamerce. Czy ja tędy nie mogę przejechać?
No to przejedziesz tędy.
A nie, mogę. Ho, ho, ho! Ho, ho.
W zależności od prędkości.
Tyle wygrać. Czekaj, bo ja się muszę tutaj rozpędzić.
To się rozpędza, ja mam szybki czołg nawet.
Jadę. Gdzie ty się wleczesz? Ej. No ta.
No jadę, jedź za mną, ja wiem gdzie jadę.
No czekaj, no. <laughs> No to ja jeszcze wykręcam.
No to kręć!
Czekaj chwilę. No poczekaj. No jadę. Staram się.
Dobrze, dobrze, ja muszę wjechać na górkę, żeby mnie nie zestrzelili.
Przez wodę?
<coughs> No a czemu przez wodę? No oczywiście, że przez wodę. Tak, za krzakami nas nie widać.
Ale beka! A w ogóle odbicie w wodzie. Bry.
No w zależności od grafiki, jaką masz ustawioną.
No.
Jest naprzeciwko gdzieś.
Widzę, 65%.
Dostał.
Jeszcze tam są.
Dostał.
Czy ja zaasystowałam przy jakiejś tej, czy nie?
A to jest szybkostrzelny chyba czołg.
Nie.
Zaraz zobaczę.
Bo z lewej do nas strzelają.
Wow, zajebisty jest ten czołg.
Z lewej do nas strzelają.
Kurwa. Czemu on mi zjechał? A, bo ja tempomat ustawiłem. Shit, shit, shit.
Jesteś chłopą.
No i przez to sobie gąsienicę spsułem.
O, ja też! <laughs> Myślałam, że tędy można normalnie zjechać.
Dobra, niech mi się przeładuje. Nie, ja tędy nie podjadę, ja muszę tutaj naokoło.
Dobra, nieważne.
Poczekaj, czekaj. A, strzelają! Strzelają, strzelają!
Gdzie?
Do mnie.
Tam.
No i masz.
<laughs> Zabijcie! Lama!
<laughs> I ta radość, że mnie zabili, nie? Super.
Giń!
Dobra, dobra, zaraz też zginiesz.
O, dostał minus 108!
Trafiłaś?
No!
Ha.
A, zabiłam chyba!
Zabiłaś? Nie, nie zabiłaś, nie.
Zabiłam? Nie. Czemu?
Ale masz asystę.
Kurde. Ale to nie miałem zabić.
Chyba. Jedź tam naprzeciwko na tą flagę.
O, jest! Widzę, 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 tam ktoś jest.
O, podpalony, koleś ginie.
O, chyba dostał.
No. Ale Diesel go podpalił.
A nie, bo tam jest ten, bo... Ups, bo gdzieś do mnie strzelają.
<laughs> Jedź tam raszuj, bo oni już atakują tą bazę. Jak im wlecisz od flanki, będzie spoko.
Jadę!
Strzelanie na oślep, to jest to, ludzie, to jest to!
Nie, cicho.
Wiara w to, że coś trafisz. Co najwyżej kaczkę. Albo trawę, no ale to zawsze.
<laughs> Cicho. No.
Jedź, jedź, no jedź do przodu, masz tam celo, 41%.
No ja...
Zatrzymaj się i strzelaj w typa.
Dostał. Ale to chyba nie od...
No tak, ale nie od siebie. Musisz poczekać, aż te kółko będzie jak najmniejsze.
Znaczy co?
Wtedy masz największą szansę na to, że trafisz.
Dobrze.
O, masz gościa, strzelaj do tego 2% ma z prawej strony, ej! Natalia, jedź na niego. Jedź na niego, możesz w niego wjechać, tak też się go niszczy. Czy będzie twój?
No fuck!
No?
Zabiłam?
Nie, nie.
No czemu?
Mogłaś się zatrzymać i wtedy dopiero w niego celować.
No ale przecież dostał.
Ale wygraliśmy. Wygraliśmy rundę.
Dobra, to ja muszę znów...
Wybierać czołg, tak. To ja wezmę tego LPT w takim razie, gdzie on jest?
Czekaj, bo coś mi się tutaj dzieje i mam 8 minut 10 sekund i nie wiem, czy mi się nadal nagrywa, ale chyba nie.
To jest elitarny czołg lekki.
R24, dobra. To ja zresetuję nagrywanie i zaraz do was wracam.
To jest ulepszony na maksa. No to u mnie, to ja czekam.
No wiem, w sensie ja resetuję na ten, na...
No. Ale to już, czy jak?
Uwaga! Jest, dobra.
Jest?
Tak, zagramy jeszcze jedną.
Dobra. No to dawaj, to zaznacz sobie czołg i ja już mam wybrany. Czołg lekki, jakiś LPT. W sumie nie wiem, nie grałem tym, nie pamiętam.
Dobrze, bo ja mam już mało baterii na kamerze.
<clears throat> No dobrze, jeszcze jedną rundę wytrzyma chyba, nie?
No w sumie na... Ta.
Dobra, LTP. Czy LPT ja powiedziałem wcześniej? Dużo LTP.
LTP powiedział.
Mediumy, mardery, niemieckie czołgi. Z tego co się nie mylę, nie jestem jakimś super znawcą. Cruisery trójki. Stare, dobre, poczciwe czołgi.
Gdzie jest? O, tam jest.
T26 i MS-1.
MS1, co?
To jest rosyjski czołg? Ta MS-1? Czy Francuz też? Nie, to był rosyjski czołg ten, co masz teraz, nie?
Co? Nie wiem.
Czołg.
Nie wiem.
A masz radziecką gwiazdę na karoserii?
<laughs> No mam.
No, czyli czołg rosyjski, to dobrze zgadałem. Zgadywałem.
Zgadałem.
Zgadałem się tak. Z czołgiem.
Jadę do ciebie.
No nic.
Jolo.
Nie żeby coś, ludzie, ale możecie wejść sobie w opisie macie...
Reflinka.
Dokładnie.
Tak.
Możecie założyć konto do World of Tanks.
I grać też.
Za darmo. Tak.
Znam.
Free to play, totalny free to play. Dobra, teraz tak.
Mogę strzelać do swoich?
Możesz, ale zadajesz im obrażenia. I ujemne punkty wtedy za to dostajesz.
<laughs> Dobra.
Łebku. Nie dostał?
Pojazd przeciwnika zniszczony.
What?
Wait, ja tutaj jadę.
Zaraz. Aha, to ja zniszczyłem, dobra, bo już się zastanawiałem, co jest ze mną nie tak.
Tam ktoś jest, tam ktoś jest.
No, koleś, dostaniesz w gąsienicę. Albo już nie. Zbyt późno. Za długo czekałem z oddaniem strzału.
A co on robił? Co się stało?
Nic, ściągnęliśmy typka. Jadę do tych budynków, które tu się znajdują, o, tu jest ich dużo.
Też jadę. Za tobą.
Cześć, szmato.
To musiał poczuć.
<laughs>
Co tam? Co powiesz na to?
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy. Jedna z gąsienic uszkodzona.
Cześć, Mato.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
O fuck, dostałam!
Tym go nie pokonamy. Trafienie w przedział amunicyjny.
O kurwa.
Straciliśmy część pocisków, ale nie doszło do eksplozji.
Kto do mnie strzela?
A kurde, nie!
Dobra, koleś załatwiony. Dobrze, bo ja straciłem pociski, więc...
Czemu? Ja miałam mieć.
Nie fajnie.
Ej, czekaj, ja zabiłam czy ty?
Ja na pewno nie.
Ty.
Ja mam jednego tylko na koncie.
O. Chyba ten koleś zabił.
Gdzie jest ten typek? 77%.
Ja tutaj widzę jakiegoś 44%.
What? Co to jest za czołg?
Jadę do ciebie.
Może się zerwać w każdej chwili.
Well, chicken.
Ej, ktoś do mnie z pleców strzelał i nie mam bladego pojęcia kto. Dobry kamper nie jest zły. Dobra, pokaż, na co cię stać. Zobaczymy, czy... Ej, strzelasz w swojego, nie?
No ty szmato! No wjechał mi przed celownik i się cieszy.
<laughs> I się zabrał fraga. Ale i tak dostaniesz za to jakieś tam, wiesz, punkty dodatkowe.
Nie ginie.
Oho. Ale wygraliśmy to, bo został już tylko jeden. O, macie go nawet na mapie pokazanego.
Dobra.
Tu jest ten Overgame i Point Zero najbardziej blisko. O, ten Point Zero już na niego jedzie. To jest ten typek, który zresztą mnie ściągnął. Ten Remitomi.
Co to jest?
O, artyleria już do niego napieprza. No i gościa nie ma. Point Zero. Okej, koniec.
I...
Zwycięstwo.
Uff, ile dostaliśmy? Wow, trzecie miejsce, jeżeli chodzi... A nie, to jest odznaka mistrzowska trzeciej klasy, wow.
Wow.
Nieźle. Zaszalałem.
Tak. Ja też mam trzecią.
No, ale mój pojazd jest strasznie rozpieprzony.
Też mam trzeciej klasy. He.
Hech, super.
Dobra. To kończymy.
Tak jest, dobra. W takim razie, moi drodzy, to by było na tyle w tym odcinku. My was już zapraszamy do komentowania, subskrybowania na mojego Facebooka i Facebooka Navii, facebook.com/Navvia, facebook.com/DeeJayPallaside, jeden thumbs up oraz do rejestracji do World of Tanks, jeżeli chcecie i macie ochotę zagrać z nami w World of Tanks.
Tak.
Oraz do mojego sklepu z koszulkami djpallaside.cupsell.pl, jeżeli chcecie. Tak więc była ze mną Navvia.
Byłam i był ze mną DeeJay.
Dokładnie byłem i trzymajcie się ciepło, cześć i do następnego odcinka. Hej!
Pa!